Mediów na konferencji prasowej, którą zwołujemy tu w imieniu mieszkańców, my jako grupa inicjatywna. Ta konferencja dzisiejsza poprzedza złożenie przez nas już wniosku do komisarza wyborczego o przeprowadzenie referendum. Za chwilę powiemy Państwu, jaka jest ilość podpisów, które złożyli mieszkańcy, a my jako grupa inicjatywna w ich imieniu te podpisy przekażemy. W dzisiejszym spotkaniu uczestniczą oprócz mnie, jestem, przypomnę, przewodniczącym Włocławskiej Solidarności Janusz Dębczyński, panie radne Olga Krót-Chorąziak i pani Ewa Szczepańska, pan radny Jarosław Chmielewski, panowie Jacek Lebiedziński i Janusz Krakowski. Dzisiaj z uwagi na to, że niektórzy mają swoje jak gdyby plany i urlopy, cała grupa inicjatywna nie jest reprezentowana, ale chcę Państwa uspokoić, że wszyscy podpisali się pod wnioskiem. Nie uczestniczą dzisiaj z tych powodów urlopowych i wyjazdowych pani Elżbieta Bańka, pan Maciej Gawrysiak, który jest naszym pełnomocnikiem, i pan Wojciech Prokopowicz. Proszę Państwa, dzisiaj w historii naszego miasta jest bardzo ważne wydarzenie, bo tak jak mówi Konstytucja, władzę sprawuje się za pomocą przedstawicieli wybranych przez naród lub naród sprawuje tą władzę bezpośrednio, czyli przez taki akt obywatelski, jakim jest referendum. My z takiego aktu upoważnieni podpisami blisko 15 tysięcy mieszkańców Włocławka chcemy skorzystać i ci wszyscy, którzy twierdzą i mówią, że jest to działanie niepoważne czy szkodliwe, to ci po prostu ludzie sami szkodzą, tak mówiąc takimi i wydając takie oceny, sami szkodzą demokracji, jaką w Polsce posiadamy i z której dość powszechnie nasi obywatele zaczynają korzystać, bo w tej chwili jest przeprowadzanych już chyba 11 referendum w naszym kraju, między innymi w pobliskim Gostyninie chyba odbyło się wczoraj. Więc tytułem wstępu ja mam tyle. Teraz proszę o zabranie głosu Jarosława Chmielewskiego. Proszę.
Dziękuję, panie przewodniczący. Proszę państwa, otóż historyczna chwila w naszym mieście. Po raz pierwszy mieszkańcy zdecydowali o tym, żeby złożyć wniosek o referendum w sprawie odwołania prezydenta. Ta grupa inicjatywna, która tutaj przed państwem zawiązała się blisko 60 dni temu, przystąpiliśmy do zbierania podpisów. Okres Niebywale trudny, bo okres wakacyjny, więc wiele osób wyjechało, wiele osób nie mogło się podpisać, mimo tego, że chciało takie podpisy złożyć, ale i tak 60% więcej niż wymagany próg, to myślę, że ogromny sukces. I tutaj chciałbym w imieniu nas wszystkich podziękować wszystkim, którzy tą grupę, ten wniosek o referendum poparli. Myślę, że teraz zachęcam do tego, żeby jak już zostanie rozpisane to referendum, zachęcam do tego, żeby pójść i odwołać szkodliwie działającego prezydenta Andrzeja Teodora Pałuckiego. Dziękuję.
Proszę Państwa, ten nasz wniosek jest złożony tydzień wcześniej. Prosił Jacka Lebiedzinskiego, żeby powiedział, dlaczego wcześniej chcemy złożyć ten wniosek niż wymagany ustawowo termin.
Witam Państwa. Ja może powiem podam dokładną liczbę zebranych głosów, żeby Państwo mogli to co do jednego podpisu zapisać. Jest to cyfra 14 892 podpisy. Trzymam tutaj taką kopertę z uwagi na to, że jeszcze z samego rana dzisiaj spłynęło 129 podpisów. Dlaczego terminy? Dlaczego wcześniej? Dlaczego, powiedzmy, moglibyśmy zbierać ustawowo do piątku, a składamy wniosek wcześniej? Jest w naszym kalendarzu, jest w naszej tradycji święto Wszystkich Świętych. Jest to 1 listopada. Obawialiśmy się, że 3 listopada, jako ten ostateczny termin, może zostać wyznaczona data referendum. Mamy taką głęboką nadzieję, że składając tydzień wcześniej ten wniosek wraz z podpisami do komisarza wyborczego, unikniemy tego terminu i referendum zostanie rozpisane 20, ewentualnie 27 października. Żywimy głęboką nadzieję, że tak się stanie. Oczywiście mogą zadziałać tak zwane siły zła, tak jak wszędzie, i mogą ewentualnie pojawić się protesty. Będzie to również historyczny moment, historyczna chwila w dziejach Włocławka, że ewentualnie taki protest może zostać złożony. Zobaczymy, kto taki protest złoży pierwszy i jaką podstawę prawną będzie miał tego typu protest. Mam głęboką nadzieję, że my, jako mieszkańcy Włocławka, nie jako partie polityczne, chcę stanowczo podkreślić, że jest to inicjatywa obywatelska, nie jest to inicjatywa partyjna, nie jest to inicjatywa zemsty partyjnej, jest to inicjatywa obywateli. Prawie 15 tysięcy obywateli miasta Włocławka podpisało się. My zebraliśmy się przy tym stole jako obywatele, nie jako partie.
Także jeżeli mogę z tego miejsca Państwa serdecznie poprosić o to, żeby informacja w świat poszła, że jest to inicjatywa obywatelska, a nie inicjatywa partyjna. Bardzo dziękuję.
Dziękuję. Proszę Państwa, chcę tylko krótko przypomnieć kalendarium, bo spotkaliśmy się tutaj całą naszą grupą dziewiątką z Państwem 13 czerwca, gdzie poinformowaliśmy za Państwa pośrednictwem społeczeństwo naszego miasta o tym, że zawiązała się taka grupa inicjatywna, która chce właśnie doprowadzić do tego, by skrócić kadencję prezydenta Andrzeja Pałuckiego przed upływem kadencji. 17 czerwca takie zawiadomienie o tym, że mamy taki zamiar, złożyliśmy do prezydenta i jednocześnie do komisarza wyborczego, a podpisy zaczęliśmy zbierać od 18 czerwca, wtedy kiedy, jak Państwo zapewne pamiętają, była pikieta Związków Nauczycielskich w naszym mieście pod Urzędem Miasta. I mieliśmy czas do 16 sierpnia. Z tego czasu do końca, tak jak tu już mówił kolega Jacek, żeśmy nie korzystali. Chcemy złożyć właśnie wcześniej, żeby również dać możliwość mieszkańcom wzięcia udziału jak najszerzej i jak największą liczbą w referendum, bo uważamy, że mieszkańcy mają prawo wyborcze, mają prawo decydować o swoim losie i nie wszyscy muszą się ślepo zgadzać z tym, co reprezentuje prezydent i jego ekipa. Czy ktoś...
Dodam, przepraszam, że referendum to jest najczystsza forma, uważam, i wielu, wielu, wielu mieszkańców Włocławka, referendum to najczystsza forma demokracji. To nie jest nasze widzimisię, to nie jest zapis prawny, to jest obowiązek mieszkańców. W momencie, kiedy dzieje się coś źle, w momencie, kiedy jest źle w mieście, mieszkańcy powinni podjąć taką inicjatywę i taką inicjatywę we Włocławku podjęto. Ludzie, którym leży na sercu dobro Włocławka, podjęli taką inicjatywę, powołali się, zebrali prawie 15 tysięcy podpisów. Dzisiaj składamy je u komisarza.
Proszę bardzo, panie radny.
Proszę Państwa, ja powiem tak, do tego roku w Polsce było powszechne przekonanie i właściwie taki wobec tego przekonania bezradność. Chodzi tutaj o to, że w ciągu tych minionych przeszło 20 lat nie dochowaliśmy się tak zwanej obywatelskości, społeczeństwa obywatelskiego, społeczeństwa, które jest zainteresowane poza przynależnością do partii. My jesteśmy jednym z takich kul śniegowych w szeregu, które ruszyły w Polsce.
I to jest wydarzenie na miarę jednego z najważniejszych, jeżeli chodzi o historię współczesną tą ostatnich lat naszego miasta. W tych pudełkach nie są tylko papierowe kartki z podpisami. W tych pudełkach jest też Włocławek. To nie jest tak w naszym mieście, że jest na rządzenie i na zajmowanie się najważniejszymi wydarzeniami, decyzjami tylko i wyłącznie Andrzeja Pałuckiego i jego zaplecza partyjnego SLD. Mieszkańcy Włocławka poczuli się obywatelami, a obywatel zawsze interesuje się tym wszystkim, co się dzieje ponad jego osobistymi sprawami. I to jeszcze raz i bardzo będziemy mocno podkreślać w kampanii wyborczej, ponieważ już od jutra tak naprawdę zaczynamy rozmawiać z mieszkańcami i rozmawiać również z Andrzejem Pałuckim, jakim był według nas prezydentem do tego czasu, kiedy już powiedzieli mieszkańcy dosyć. To jest to nasze hasło dosyć. Na tych plakatach, których tak się bał i boi prezydent miasta, a dlaczego się boi? Tutaj wypisaliśmy takich 10 zasadniczych dosyć, powodów dosyć. A boi się dlatego, że nawet nie był w stanie honorowo wywiązać się z obowiązku prawnego wywieszenia tych plakatów w Urzędzie Miasta i w innych budynkach Urzędu Miasta na innych ulicach, nie mówiąc już o tym, że nasze zlecenie oplakatowania <laughs> słupów tak, osirowskich, jak i tablic należących właśnie do kompetencji OSiR-u, a przecież to jest placówka oczywiście podległa prezydentowi, a my zleciliśmy. I otóż proszę sobie wyobrazić, jak Państwo zainteresujecie się, umieszczenie tych plakatów zostało w takim miejscu, że trudno mieszkańcowi, który porusza się chodnikiem, trzeba by było rzeczywiście jakieś strzałeczki, żeby obejść od strony trawnika najczęściej i zobaczyć.
Odrębność zdań, jakie posiada druga strona, bo poprzez zbieranie podpisów Poprzez rozmowę z mieszkańcami naprawdę jesteśmy o wiele bogatsi. Dowiedzieliśmy się dużo, dużo ciekawych rzeczy, których chcielibyśmy przekazać to panu prezydentowi, a jednocześnie chcielibyśmy to wdrożyć później w przyszłości. Także uszanujmy zdanie innych. Dziękuję.
Dziękuję. Myślę, że jeszcze tutaj pani Olga, ale zanim pani Olga powie, to już była mowa o tym, koledzy mówili, że jest okres wakacyjny, że jest trudniej jak gdyby zbierać te podpisy, ale też spotykaliśmy się z takimi opiniami mieszkańców, wielu mieszkańców, w jakiś sposób mniej lub bardziej powiązanych chociażby poprzez pracę w Urzędzie Miasta czy w jednostkach zależnych, że ci ludzie podlegają pewnej presji, po prostu bali się złożyć podpis, chociaż my mówiliśmy i ze strony komisarza wyborczego jest zapewnienie, że jest ta anonimowość i prezydent nie będzie miał jak gdyby wglądu do tego, kto podpisał się pod tą listą, to mimo to jest pewna bojaźń i pewna presja wśród mieszkańców, ale myślę, że tą bojaźń będziemy w stanie przełamać w trakcie tej kampanii referendalnej, którą za chwilę będziemy prowadzić.
Przepraszam, przepraszam Janusz, ale myślę, że przełamaliśmy tą bojaźń. Ona być może była. 15 tysięcy podpisów mieszkańców.
Zgadza się, no ale jakaś część mieszkańców na pewno by się podpisało, dużo więcej ludzi, gdyby tej bojaźni pewnie nie było.
Oczywiście, tak, tak, tak. No trzeba by było powiedzieć, że podczas zbierania podpisów musieliśmy w niektórych przypadkach informować, że te karty nie będą w jakikolwiek sposób oglądane przez prezydenta czy podległych mu urzędników, że to jest sprawa tylko i wyłącznie komisarza rządowego i pełnomocników inicjatywy obywatelskiej.
Natomiast
Ale przy tej okazji, jak już tutaj było powiedziane, chciałabym poinformować Państwa, że otrzymaliśmy poparcie od organu, który jest chyba najbardziej obiektywny, a mianowicie Rzecznika Praw Obywatelskich. Pani profesor Lipowicz w swoim wywiadzie parę dni temu, wymieniając Włocławek trochę na szerszym tle, określiła, że jest to rzecz, na którą między innymi właśnie Rzecznik Praw Obywatelskich czekała. Te inicjatywy wypływają właśnie od obywateli. I to jest ten pozytywny element tego ruchu, który widzimy wszyscy i ona też w Polsce. Także poparcie Rzecznika Praw Obywatelskich dla kolejnego etapu demokratyzacji To jeszcze raz powtórzę, co nie udało się tak naprawdę do tego roku w tych minionych przeszło 20 latach.
Proszę Państwa, pomału będziemy finalizować naszą konferencję. Jeszcze raz dziękujemy bardzo za udział. Dziękujemy również naszym mieszkańcom, którzy poparli ten wniosek i zachęcamy i apelujemy do tego, by w wyznaczonym terminie przez komisarza wyborczego wzięli gremialnie udział w referendum i się opowiedzieli za odwołaniem przed końcem kadencji prezydenta Andrzeja Pałuckiego. My za chwilę te pudła, w których są podpisy mieszkańców, weźmiemy i przejdziemy przez miasto, by zanieść je do komisarza wyborczego wraz ze stosownym wnioskiem i załącznikiem. I Państwo, jeżeli macie takie życzenie, ochotę, to zapraszamy Was, żebyście nam towarzyszyli.
Tą drogę demokracji.
Niech mieszkańcy zobaczą.
Droga demokracji.
Ja jeszcze
To nie jest droga krzyżowa, także i ani nie ostatnia, także
Demokracji.
myślę, że jeszcze konferencja bez pytań dziennikarzy to tak jakby jajko bez soli, także
no.
Dokładnie,
bardzo proszę, jeżeli
Jak Państwo mają...
dokładnie. Stąd pytanie, które musiało zapaść, ponieważ już po Włocławku krąży informacja, że dokonaliście Państwo wstępnego podziału funkcji.
Zapraszamy.
A zatem pan Lebiedziński ma zostać wiceprezydentem, pan Dębczyński ma zająć
No, mówiłam.
O!
się wodociągami,
To nie dzisiaj.
O!
pan Bieńkowski Saniko. Pytanie, jakie jeszcze funkcje rozdzieliliście, no i kto będzie waszym kandydatem na prezydenta?
A dla mnie też jest funkcja.
Pytanie zadaje kobieta, oczywiście pomijając kobiety w tych funkcjach.
Pani będzie prezydent.
To już jest odpowiedź, jak adekwatne są do sytuacji te krążące informacje.
Nie, ja tego nie będę komentował, bo to jest
powiem tak, wymienione zostało moje nazwisko.
No.
żenujące.
No.
Pierwszy raz słyszę.
Ja też pierwszy raz słyszę.
Pierwszy raz słyszę. A kto miałby być prezydentem i jeszcze ewentualnie drugim wiceprezydentem?
Też.
A właśnie to pytanie do panów.
Aha. No nie słyszałem. Nie słyszałem. Takiej plotki nawet.
My jesteśmy grupą obywateli, która zebrała się po to, by umożliwić mieszkańcom przeprowadzenie referendum w celu odwołania prezydenta miasta Andrzeja Pałuckiego przed zakończeniem kadencji. Absolutnie tutaj nie ma żadnych plotek ani insynuacji kto, gdzie, co i tak dalej, bo po prostu najpierw musi być wykonany pewien plan i pewna praca, a później nad tym, jak kto będzie sprawował urząd w przypadku, gdy referendum będzie skuteczne, no to już będzie rola premiera i ze względu na kalendarz, który jest taki dość ograniczony, bo 16 chyba listopada przyszłego roku 2014 Jest termin wyborów samorządowych, to premier może rozpisać wcześniejsze wybory, a nie musi, może wyznaczyć osobę, która będzie sprawowała urząd prezydenta i to ucina wszelkie spekulacje na temat tego, czy ktoś z nas ma jakieś aspiracje i stanowiska.
Podziału stanowisk.
My mamy swoje stanowiska, mamy co robić i myślę, że każdy z nas odnajduje się w życiu i jak będzie chciał ktoś z tej grupy kandydować gdziekolwiek, no to pewnie będzie to robił, natomiast takie plotki, no to są tylko plotki, no. Trudno.
Ja też mam tak w aspekcie plotek, bo praktycznie od początku lipca po mieście krążyły, że tak powiem, informacje o horrendalnych kwotach. I ja chciałem zapytać Państwa, czy płaciliście wolontariuszom za zbieranie podpisów?
Wolontariusze mieli płacone za wodę, za zniszczone obuwie, a nie za podpisy. To były koszty, które
Nikt nie kupował głosów, no ludzie.
Ale ja nie pytam o kupowanie głosów, tylko że na przykład no, było, że
ponieśli
Tak?
50 zł za dzień zbierania albo złotówka za podpis.
za podpis. Nie, nie było czegoś takiego. Nie było czegoś takiego.
Gdybyście Państwo przynajmniej raz wybrali się z taką wycieczką za grupą inicjatywną, poszczególnymi członkami, to moglibyście Państwo spotkać nas i na ulicach wewnątrzosiedlowych, na ulicach głównych, na przystankach. Mnie na przykład na Starym Mieście mieszkanie po mieszkaniu, mieszkanie po mieszkaniu. Nie sądzę, żebym sama sobie za cokolwiek płaciła.
Panie redaktorze, ja bardzo dziękuję za takie wnikliwe pytanie, jakie pan postawił. I ja mam nadzieję, że takie pytania i mnóstwo takich pytań zada pan osobom, które biorą złotówkę, chociażby z budżetu tego miasta.
Prezydentowi.
Bo w tej chwili padło to pytanie o portfele osób, które jakby są obywatelami. Nie pobierają z budżetu tego miasta ani jednej złotówki. Ja mam taką głęboką nadzieję do wszystkich Państwa dziennikarzy, że będziecie wnikliwie pytania zadawać osób, które pobierają horrendalne wynagrodzenia z budżetu tego miasta, na które my wszyscy, jak tutaj jesteśmy, składamy się, a po prostu robią tak niewiele, tak niewiele, że gdyby je puścić na miasto na zbieranie podpisów, to podejrzewam, że po 2 miesiącach przynieśliby 2 podpisy.
I w tych
Ta kampania, którą robimy, ją finansujemy z własnych środków. Z własnych środków, nas, tej grupy.
jeszcze raz podkreślamy, no to będzie dosyć trudne, żeby przyjąć obywatelskość postępowania.
Wszystko.
Naprawdę proszę się bardzo dobrze skupić na takim oglądaniu nas właśnie pod kątem, że obywatele 15 tysięcy, blisko 15 tysięcy.